Halo, no tak, wystarczyło zrobić live'a przez 33 godziny, aby mój komputer nagle się cały zawiesił. Ja nawet nie wiem, czy to się nagrywa, wszystko mi się zacięło. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, w ogóle lewa ręka, może być śmiesznie. Dopiero pierwsza runda minęła, więc nie jest źle. Dawno w sumie też w CSK nie grałem, ale dobra, zobaczmy. Zobaczmy, naprawdę teraz czuję się tak dużo swobodniej. Patrzcie, ja nie mogę. Ej, czemu mam lagi? Nie, no co się dzieje? Co się dzieje, dobra. Ale może właśnie to jest taktyka, słuchajcie. To jest taktyka, aby grać bez koszulki, wtedy wiecie, nic nas tutaj nie ogranicza, tylko no trzeba mieć do tego też dobrą formę, no bo ja tej formy nie mam, jestem chudzielcem. Możecie obstawiać w komentarzu, ile ważę. Jak ktoś strzeli idealnie, to obiecuję, że dostanie ode mnie skina. Naprawdę. Dostanie ode mnie skina. Dobra, polećmy sobie teraz w prawo. No i co w ogóle? Jak ja to nagrywam, to teraz są matury. Tak, już chyba te najważniejsze przedmioty typu polski i matematyka są już za nami, znaczy za wami, bo <laughs> o, wow, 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 wow. Więc dajcie znać, kurde, jak poszło. Dajcie znać, jak poszło. Nie też by mnie to jakoś super ciekawiło, bo ja tam specjalnie matury nie napisałem, nie? Ale w ogóle, kurde, może ta lewa ręka też coś pomaga? Czy ja mam bombę? Nie mam. Nie mam. Teraz pytanie, gdzie będzie gościu? Siup. 40 sekund, no dobrze. Ja, słuchajcie, nienawidzę używać shifta w CS-ie. A, mogłem go użyć, mogłem go użyć. Drogi kolego albo koleżanko, <laughs> chcę ci powiedzieć, że jeśli masz w CS-ie jakieś zalegające skiny albo skiny, które ci się znudziły, to możesz je wymienić na prawdziwe pieniądze i sobie na przykład kupić buty w sklepie za to. Aby otrzymać ze swojego skina w CS-ie prawdziwe pieniądze, wystarczy, że zalogujesz się na stronę Skin Kantor, a następnie ze swojego ekwipunku wybierzesz skina albo skiny, które chcesz sprzedać. Po prawej stronie masz metody płatności, na które możesz sobie wypłacić. Ale hola hola, zanim klikniesz wypłać, użyj sobie proszę kodu MATEO, ponieważ on ci da plus 5% więcej do pierwszej transakcji. Bonusy chyba są spoko, także możesz użyć kod MATEO. Potem akceptujesz ofertę, klikasz odbierz pieniążki i po kilku minutach masz pieniążki na swoim koncie. Miłych zakupów, a dla zainteresowanych link do stronki w opisie. Pozdrawiam serdecznie. Nie ukrywam, jeśli chodzi o matury, jak to w ogóle działa? Czy dużo osób się stresuje, czy jest jakaś taka realna presja? Bo wiecie, bo nauczyciele gadają jakieś bzdury, że to jest... O kurde, nie zauważyłem go, że to jest jakiś tam egzamin dojrzałości i tak... No dobra, to było już nie do ugrania. Że to jest, wiecie, jakiś tam egzamin dojrzałości i tak dalej, na to się czeka tam 4 czy 5 lat, nawet nie wiem teraz ile, ale wydaje mi się, że końcowo, no przychodzisz do tej samej szkoły, co wcześniej i tak jakoś, kurde. Ludzie się chyba tym za bardzo nie stresują, poza tym widać nawet po internecie, że ten papier, wartość matury czy studiów już tak cały czas troszeczkę bardziej maleje, nie? No bo kiedyś to może miało jakieś takie większe znaczenie, dlatego też rodzice nam na przykład mówią, że nie, no bez matury to nic tam nie będzie, bez studiów, jak ty sobie to wyobrażasz, no ale świat się zmienił, coraz więcej osób, wiecie, już nawet nie musi wstać i jechać do pracy, aby być w pracy, więc No ogólnie szkoła została w tyle. No i zobaczcie, ja sobie gram w CSK i też jakoś mi idzie. Idzie, dobra. Przynajmniej ta jest runda wygrana, ale w końcu muszę pójść gdzieś indziej. Jest póki co 3-2. I fajnie w sumie się gra z tą lewą ręką, tylko nie wiem, jak to jest do oglądania. Ja pamiętam, jak byłem w piku popularności, jeśli chodzi o CS-a i w ogóle swoje YouTubeowanie. Ja bardzo zwracałem uwagę na takie rzeczy, że kurde, dobra, to teraz zacznę nagrywać CS-a. To nie mogę grać na lewej ręce, bo może dla kogoś to nie będzie odpowiadało. Tak samo nie mogę grać 4 na 3, bo ładniej będzie wyglądało 16 na 9. Ale to były takie urojenia. Znaczy może to akurat serio coś... No miałem tędy nie iść. Serio może to coś dawało. Ale nawet miałem takie urojenie, że nie, dobra, jak jest mocny filmik, to ja go nie mogę wrzucić przez Operę, przeglądarkę, tylko ja go wrzucę przez Google Chrome, bo to wtedy będzie miał więcej wyświetleń. Ja serio w takie rzeczy wierzyłem, nie? Właśnie, i może teraz to było prawdą. No bo wiecie, teraz wrzucam przez Operę <laughs> filmiki na YouTube'a. Kurde, coś czuję, że zaraz może być lipa. I one rzeczywiście mają mniej wyświetleń. No, ale nie wiem, ja szczerze mówiąc na głównym kanale jakbym tak utrzymał z 15 tysięcy na film przy CS-ie, to byłbym mega szczęśliwy, naprawdę, bo już CS upada, w sensie te kanały wszystkie gamingowe upadają, nie? No i co? No i tak naprawdę... Dobra, udało się. No i tak 15 tysięcy mieć na gameplay to uważam już, że spoko, nie? To zabije mnie? Nie. Bo kiedyś to ludzie lubili bardziej moim zdaniem oglądać te gameplaye na YouTubie. Typu, nie wiem, wiecie, ludzie oglądali, nie wiem, tam Rediego, który grał na modach, Blowka, który grał na modach w Minecrafcie. Dlatego na przykład, że oni nie mieli tak dobrych komputerów, ci widzowie, którzy ich oglądali, aby na przykład te mody wszystkie uciągnęły, nie? Ich komputer. Bardziej komputer, żeby uciągnął ich mody. A teraz już raczej wszyscy mają tacy, takie w porządku. Oj, nie wiem. Czy to... Dobra, nie zginąłem. Teraz już wszyscy mają w miarę dobre komputery, więc jak ktoś chce sobie zagrać w jakąś grę, to po prostu ją pobiera i gra. A nie musi oglądać tego, jak ktoś w to gra i tylko marzyć o tym, że może mi kiedyś też będzie dane pograć w tą grę. Więc czasy się zmieniły. Ale dobra, nie ma też co narzekać. Dobra, ja zostałem sam na dwóch w ogóle, tak jakby tego nie zauważyłem. Długo w ogóle, ale mówiłem, że długo nie grałem w CS, ale mega mi się przyjemnie gra, nie? Jeszcze na tej klawiaturze od Asusa. O kurde, dobra. No jakbym to ugrał, to byłbym mega farciarzem, nie? Bo gościu tak naprawdę mógł mnie zastrzelić, ale ambicje go poniosły, ambicje. No właśnie, też jak mowa o ambicjach, ja słuchajcie, wczoraj w ogóle z tego vlog będzie, albo już był, nie wiem. Mnie wczoraj tak o coś naszło, cały dzień siedzę w domu, nic nie robię, coś tam tylko w internecie, już taka, wiecie, typowa zamułka, że nic nie robisz i jesteś jeszcze bardziej zmęczony niż jakbyś coś robił, nie? I mówię, nie, dobra, to ja pobiegam. Tak sobie potem myślę, dobra, ale po co mam biegać? Co ja mam chudnąć jeszcze bardziej? Przecież ja zniknę z planety, jeśli ja jeszcze schudnę. Ale przeczytałem gdzieś tam w internecie, że jest taka magiczna bariera 10 km w godzinę, nie? Że jak ktoś tyle przebiegnie w takim czasie, to jest dobrym biegaczem. O, proszę bardzo. I ja sobie ustawiłem, wiecie, aplikację na telefonie.
i tak dalej. I przebiegłem to w poniżej godzinki. O, fajnie. I wiecie, taki challenge, nie? I powiem wam, że fajnie to zadziałało na głowę, bo właśnie ja po tym bieganiu, no wiadomo, nogi bolały i w ogóle jeszcze przez mój tryb życia to była jakaś masakra, to była walka. Ale czułem tak, że dobra, że naprawdę psycha jeszcze jest u mnie na dobrym poziomie, nie? Warto uważam, że co jakiś czas robisz sobie test psychiki. Bo w wielu sportach tu nie chodzi o to, że wiecie, że ciało nie wytrzymuje, tylko po prostu jest tak duży dyskomfort, że ludziom się nie chce, bo głowa siada, nie? Tak jak na przykład jest przy bieganiu, no łapie cię zadyszka, jakby ciało jeszcze dalej może biec, ale ci się już wydaje, że nie, ale to przez to, że jest po prostu duży dyskomfort na bani, więc trzeba ćwiczyć tą psychikę. Tak samo zresztą jest, trzeba mieć mocną psychę, żeby te filmy wrzucać na YouTube'a, to się wydaje śmieszne, nie? Halo, gdzie są ludzie? Ale wiecie, jak na przykład ja teraz, te filmy mają trochę mniej wyświetleń, to to jest duży stres i to nie jest może jakiś taki cały czas, że ogromny stresor, ale ten stres jest mały i się utrzymuje przez długi czas i to jest destrukcyjne dla mózgu. Dobra, a w ogóle sam zostałem z gościem tu. Co ja robię? Co ja robię? Proszę bardzo. Ja muszę w ogóle chyba na uspa to zmienić, bo to z P2000 to jest jakaś lipa. No i dobra, czy czuć jakąś różnicę, gdy gram bez koszulki? Tak, czuję większy wstyd ogólnie, ale tak poza tym to myślę, że nic się nie zmieniło. Dobra, MP9, jeszcze to szybko fleszyk i lecimy. Patrzcie, to jest mega, mega dobra miejscówka. No w ogóle ta broń to jest game changer, nie? Okej. No drugi pewnie przyjdzie tam z tego balkonu, czy jak to się nazywa. La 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 la. Ciekawe jakie to są w ogóle rangi. No proszę bardzo, i co? I wygrywamy to wszystko. Mam w ogóle 9 zabójstw. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Serio się nie spodziewałem. Jeszcze mogę wam na przykład o moich planach opowiedzieć. Bo teraz mam taki pomysł, aby przeprowadzić się do Warszawy. Znaczy docelowo na ten moment w mojej głowie jest taki pomysł, aby przeprowadzić się tam w ogóle na stałe. Dobra. Bo bardzo mi się podoba Warszawa, tylko wiecie jak to jest. Człowiek, który przyjeżdża z małego miasta do większego, to jego te szybkie tempo życia, tak jak mnie, to podnieca, to ekscytuje. A ludzie, którzy mieszkają w Warszawie, mają na odwrót, nie? Czyli na przykład ja na majówkę chciałem, wiecie, pokorzystać i pojechałem na majówkę do Warszawy i okazało się, że w Warszawie było naprawdę dużo, dużo mniej osób, bo właśnie ludzie z tej Warszawy uciekali, więc nie wiem końcowo jak to będzie, czy tam radę tam wytrzymać w tym szybkim tempie życia, ale bardzo mi się to podoba. Na początku myślałem, że w tym mieszkaniu, co mam w Białymstoku, to że tam będę sobie mieszkał, bo to jest takie logiczne, nie? Tam mam mieszkanie, więc powinienem tam mieszkać, ale chyba z tego zrezygnuję, nie? Chyba z tego zrezygnuję, bo ta miejscowość mi się tak średnio podoba. Ej, dobra, kurde, ja tu nawet nie muszę nic robić. Weźmiemy sobie akaczyka. Nie wiem, ci ludzie grali na początku bardzo dobrze, a teraz nie wiem. Może ja się skupiłem i tak... Nie wiem, nie wiem.
Hehe. O kurde, nie, dobra. To jest jakaś masakra, nie? Bez koszulki gra się dużo przyjemniej, nie wiem czy skuteczniej. Widzimy się już niedługo, chyba wam vloga jakiegoś w ogóle wrzucę. I cóż, trzymajcie się i na razie, cześć.